Witam wszystkich, witam na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnej przerażającej sprawie z tobą. Dominikana przyciąga turystów śnieżno-białymi plażami, egzotyczną przyrodą i wyjątkową lokalną kuchnią. To raj dla osób poszukujących relaksu i przygody. Jednak pod malowniczą scenerią rozgrywają się czasem tragiczne i przerażające wydarzenia. Dzisiaj zagłębiamy się w jeden taki przypadek, który wstrząsnął tym pięknym krajem. Nasza historia zaczyna się na jednej z najpopularniejszych plaż Dominikany. Czarna Honda Accord zatrzymała się na parkingu przy plaży. Samochód miał cichą muzykę, gdy dwóch mężczyzn i trzy dziewczyny rozmawiali podekscytowani, wyglądając jak wieloletni przyjaciele na zabawny dzień. Gdy szli w kierunku morza, jeden mężczyzna wziął na bok dziewczynę o imieniu Esmeralda, szepcząc jej coś. Zapewniła przyjaciół, że dołączy do nich później. Następnego ranka matka Esmeraldy znalazła martwą córkę w swojej sypialni, łóżko przesiąknięte krwią i Esmeraldę leżącą w kałuży krwi w łazience. To odkrycie było dopiero początkiem rozwikłania tragicznej i złożonej historii. Nasza historia zaczyna się na jednej z najpopularniejszych plaż Dominikany, gdzie na parkingu zatrzymała się czarna Honda Accord. Plaża, znana z lazurowych wód i dziewiczych piasków, jest zwykle miejscem relaksu i radości zarówno dla turystów, jak i mieszkańców. Jednak tego konkretnego wieczoru spokój plaży zostałby zniszczony przez tragiczną sekwencję wydarzeń, które pozostawiłyby trwałą bliznę na społeczności. Czarna Honda Accord z cichą muzyką w środku zatrzymała się. Z samochodu wyszli dwaj mężczyźni i trzy dziewczyny, którzy wyglądali jak wieloletni przyjaciele spotykający się na zabawnej wycieczce. Śmiali się i rozmawiali, wyciągając nogi po jeździe. Wieczór był idealny, ze słońcem zachodzącym nad horyzontem, rzucającym złoty odcień na fale uderzające delikatnie o brzeg. Wśród grupy była dziewczyna o imieniu Esmeralda, jasna i wesoła szesnastolatka, znana z żywego ducha i przyjaznej natury. Jeden z mężczyzn, 35-letni John Kelly Martinez, wydawał się jej szczególnie bliski. John Kelly był nauczycielem, popularnym wśród swoich uczniów ze względu na przyjazną i przystępną postawę. Tego wieczoru wydawał się być kimś więcej niż tylko nauczycielem. Wydawał się zaufanym przyjacielem, kimś, na kim dziewczyny mogły polegać. Gdy grupa szła w kierunku morza, John Kelly zabrał Esmeraldę na bok. Szepnął jej coś, powodując, że się uśmiechnęła i kiwnęła głową. Następnie zwróciła się do swoich przyjaciół i powiedziała im, że dogoni ich później. Przyjaciele, pochłonięci własnymi rozmowami i pięknem plaży, niewiele o tym myśleli. Kontynuowali spacer, ciesząc się spokojnym otoczeniem. Plaża była prawie opuszczona, zwiększając poczucie prywatności i odosobnienia.
Ta izolacja, która zwykle byłaby pozytywnym aspektem tak malowniczej lokalizacji, wkrótce stanie się kluczowym elementem rozwijającej się tragedii. Gdy Esmeralda i John Kelly rozmawiali prywatnie, wieczór przebiegał w sposób, którego nikt nie mógł się spodziewać. Esmeralda i John Kelly wrócili do samochodu, podczas gdy reszta grupy wędrowała wzdłuż linii brzegowej. Siedzieli w samochodzie, rozmawiając przez długi czas. John Kelly pogłaskał długie włosy Esmeraldy, dotknął jej pulchnych ust i podzielili się chwilą, która wydawała się wypełniona złożoną mieszanką emocji. To, co miało być zabawną wycieczką wśród przyjaciół, powoli zmieniało się w coś złowrogiego i złowieszczego. Kilka godzin później Esmeralda wróciła do domu i poszła prosto do łóżka, wyczerpana wieczornymi wydarzeniami. Następnego ranka, kiedy jej matka poszła ją obudzić na śniadanie, znalazła scenę z koszmaru. Całe łóżko było przesiąknięte krwią, a w łazience leżącej w kałuży krwi znajdowało się martwe ciało Esmeraldy. Krzyk, który uciekł z ust jej matki, sprawił, że ojciec Esmeraldy uciekł, tylko po to, by spotkać się z tym samym przerażającym widokiem. Wkrótce potem na miejsce zdarzenia przybyła policja i rozpoczęło się śledztwo. Ciało Esmeraldy zostało zabrane do Narodowego Instytutu Kryminalistycznych Badań Lekarskich w celu ustalenia przyczyny śmierci. Jej rodzice byli w szoku i rozpaczy, próbując zrozumieć, co mogło się stać z ich córką podczas bezpiecznego i przyjemnego wieczoru. W miarę rozwoju śledztwa stało się jasne, że wydarzenia prowadzące do tragicznej śmierci Esmeraldy rozpoczęły się znacznie wcześniej i umknęły uwadze otaczających ją osób. Historia pozornie niewinnej wycieczki zamieniła się w wstrząsającą opowieść o zdradzie, nadużyciach i desperackim poszukiwaniu sprawiedliwości. Ten tragiczny incydent odsłoniłby ciemne prądy, które mogą istnieć pod powierzchnią nawet najbardziej idyllicznych scenerii, przypominając wszystkim, że zło może czaić się tam, gdzie jest najmniej oczekiwane. Społeczność zmagała się z utratą młodego życia i świadomością, że ktoś, komu ufali, popełnił niewybaczalny czyn. Następnego ranka dom Esmeraldy ogarnął strach. Jej matka, Isabel Martinez, poszła obudzić córkę na śniadanie. Gdy zbliżyła się do pokoju Esmeraldy, zapukała do drzwi, spodziewając się zwykłej oszołomionej reakcji nastolatka niechętnego rozpoczęciu dnia. Ale zamiast tego spotkała ją niesamowita cisza. Coraz bardziej niespokojna. Otworzyła drzwi i stanęła przed sceną, która prześladowała ją do końca życia. Łóżko było zalane krwią, a pokój był śmiertelnie nieruchomy.
W stanie szoku oczy Izabel dotarły do drzwi łazienki, które były lekko uchylone. Drżącymi rękami otworzyła go i spotkała się z widokiem, którego żaden rodzic nigdy nie powinien widzieć. Tam, leżąc w kałuży własnej krwi, była Esmeralda. Żywa, wesoła córka, którą przytuliła na dobranoc zaledwie kilka godzin wcześniej, była teraz martwa na zimnej podłodze w łazience. Przeszywający krzyk uciekł z ust Izabel, odbijając się echem w domu i wzywając jej męża, Elegio Riscosti. Pobiegł do pokoju. Jego serce biło ze strachu. Przerażająca scena wyssała mu siłę z nóg i upadł obok żony, która szlochała w niekontrolowany sposób. Pomimo przytłaczającego żalu, Elegio zdołał znaleźć siłę, by wezwać policję. Około 8 rano policja przybyła na miejsce zdarzenia, a ich obecność dodała surrealistycznej warstwy pilności i powagi już tragicznej sytuacji. Zbadali pokój Esmeraldy, wzięli zeznania od jej zdruzgotanych rodziców i wszczęli formalności związane z dochodzeniem na miejscu zbrodni. Ciało Esmeraldy zostało zabrane do Narodowego Instytutu Kryminalistycznych Badań Lekarskich w celu ustalenia dokładnej przyczyny śmierci, ale obraz jej martwej postaci, otoczonej tak dużą ilością krwi, sugerował gwałtowny koniec. Esmeralda Riches Martinez urodziła się 23 sierpnia 2006 roku w prowincji La Altagracia. Od najmłodszych lat Esmeralda była światłem życia swojej rodziny. Wychowywała się w kochającym domu przez rodziców, Elegio Riscosti i Isabel Martinez Riches, która była właścicielką odnoszącej sukcesy restauracji. Esmeralda miała również starszą siostrę, z którą łączyła bliska więź. Obie siostry były nie tylko rodzeństwem, ale najlepszymi przyjaciółmi, zawsze wspierając się i troszcząc się o siebie nawzajem. Esmeralda była bystrą, wesołą dziewczyną, której zaraźliwa energia i radość życia przyciągały do niej ludzi. Miała naturalny talent do śpiewania i tańca, często występując dla rodziny i przyjaciół, którzy zachwycali się jej kunsztem. Jej profile w mediach społecznościowych były wypełnione filmami, na których śpiewała i tańczyła, pokazując światu swoje talenty i żywą osobowość. W 2023 roku Esmeralda była w ostatniej klasie liceum. Miała wielkie marzenia i planowała pójść na uniwersytet, gdzie miała nadzieję na dalszą edukację i wyrobienie sobie sławy. Zawsze była otoczona przyjaciółmi, jej wesołe usposobienie i ciepłe serce sprawiały, że była popularna wśród rówieśników.
Esmeralda była osobą, która przynosiła radość wszystkim wokół niej, a jej przyszłość wydawała się jasna z nieskończonymi możliwościami. Wśród jej przyjaciół był John Kelly Martinez, 35-letni nauczyciel, który niedawno dołączył do publicznego systemu edukacji. John Kelly był w trakcie wprowadzenia nowych nauczycieli i nadal był w zawieszeniu. Szybko stał się popularny wśród studentów ze względu na swój przyjazny i przystępny sposób. Traktował swoich uczniów jak przyjaciół, często organizując wycieczki i zajęcia poza szkołą. Pomimo tego, że był żonaty z innym nauczycielem i miał dwie córki, John Kelly wydawał się poświęcać niezwykłą ilość czasu swoim uczniom, szczególnie tym, którzy byli bystrzy i piękni, jak Esmeralda. Interakcje Esmeraldy z Johnem Kelly początkowo wydawały się niewinne. Skrupulatnie zbudował z nią ufną relację, pozycjonując się jako mentor i przyjaciel. Wieczór 12 lutego 2023 roku wydawał się kolejnym z ich wielu wycieczek, szansą dla grupy uczniów na relaks i zabawę poza środowiskiem szkolnym. Nikt nie mógł przewidzieć, że ta pozornie nieszkodliwa wycieczka zakończy się w tak tragiczny i gwałtowny sposób. Śmierć Esmeraldy nie tylko zniszczyła jej rodzinę, ale także wywołała fale uderzeniowe w społeczności. Śledztwo, które nastąpiło, ujawni ciemniejszą stronę pozornie uprzejmego nauczyciela, Johna Kelly Martineza, i ujawni słabości i niebezpieczeństwa, z jakimi borykają się młodzi, ufni uczniowie. Życie Esmeraldy, pełne obietnic i potencjału, zostało przerwane w sposób brutalny i rozdzierający serce, pozostawiając tych, którzy ją znali i kochali, aby zmagali się z niewyobrażalną stratą. Wśród bolesnego żalu rodziny Esmeraldy dochodzenie zaczęło skupiać się na nazwisku znanym wielu – John Kelly Martinez. W wieku 35 lat John Kelly był stosunkowo nowym nauczycielem w szkole Esmeraldy. Szybko zyskał reputację przyjaznej, przystępnej postaci wśród studentów. Jego styl nauczania był wciągający i często robił wszystko, co w jego mocy, aby organizować zajęcia pozalekcyjne, które przyciągały go zarówno do uczniów, jak i rodziców. John Kelly nie był tylko nauczycielem. Był postrzegany jako mentor i przyjaciel, zwłaszcza dla Esmeraldy. Więź, którą dzielili, wydawała się naturalnym przedłużeniem jego roli wychowawcy. Był znany z udzielania wskazówek i wsparcia, dzięki czemu uczniowie czują się doceniani i rozumiani. Jednak to właśnie ta bliskość wkrótce zostanie poddana intensywnej analizie, gdy ujawnią się szczegóły tragicznej nocy.
Wieczór 12 lutego 2023 roku rozpoczął się jak każdy inny. Było to typowe spotkanie zaaranżowane przez Johna Kelly, Ego, który często organizował wycieczki dla swoich uczniów, aby odpocząć i nawiązać więź poza szkołą. Tej nocy zaplanowali wycieczkę na plażę, ulubione miejsce dla wielu. Esmeralda wraz z dwiema innymi dziewczynami i innym mężczyzną spiętrzyli się w czarnej Hondzie Accord Johna Kelly. Ego, gotowi na noc zabawy nad oceanem. Grupa przybyła na plażę Azure Coast, jedno z najpopularniejszych i najbardziej malowniczych miejsc na Dominikanie, znane z dziewiczych piasków i spokojnych wód. Było to miejsce, które zachęcało do śmiechu, relaksu i tworzenia cenionych wspomnień. Grupa osiedliła się rozmawiając i ciesząc się ciepłą wieczorną bryzą. Dla każdego widza wydawali się być zwartą grupą przyjaciół, ich interakcje są łatwe i znajome. Jednak wraz z postępem wieczoru coś się zmieniło. Świadkowie opowiadali później, jak John Kelly zabiera Esmeraldę na bok. Szepnął jej coś i obaj odeszli od grupy. Charakter ich rozmowy był prywatny, ale wydawało się to poważne. Pomimo zewnętrznego wyglądu normalnej wycieczki, był nurt napięcia, który stał się widoczny dopiero z perspektywy czasu. W miarę upływu nocy grupa nadal cieszyła się czasem spędzonym na plaży. Postawa Johna Kelly, Ego pozostała przyjazna i jowialna, ale w jego spojrzeniu na Esmeraldę były ulotne chwile intensywności. Reszta grupy wydawała się nieświadoma powodów do niepokoju, pochłonięta koleżeństwem i pięknem plaży w nocy. Zanim wycieczka się zakończyła i grupa wróciła na parking, było późno. Wszyscy wrócili do samochodu Johna Kelly, Ego, wyczerpani, ale pozornie zadowoleni ze swojego wieczoru. Esmeralda została podrzucona jako ostatnia, blisko północy. Pomachała na pożegnanie z przyjaciółmi i weszła do domu, nieświadoma, że będzie to ostatni raz, kiedy ich zobaczy. Wydarzenia, które nastąpiły we wczesnych godzinach 13 lutego, wciąż są owiane tajemnicą. Jasne jest jednak, że noc Esmeraldy przybrała mroczny i fatalny obrót. Jej matka odkryła jej ciało następnego ranka, a niegdyś tętniąca życiem dziewczyna zniknęła, pozostawiając ślad pytań i społeczność w szoku. Gdy śledztwo w sprawie śmierci Esmeraldy nasiliło się, związek Johna Kelly, Ego Martineza z nią stał się centralnym punktem. Pozornie nieszkodliwe wycieczki i jego rola jako mentora zostały ponownie zbadane w nowym, złowrogim świetle.
Przyjazny, lubiany nauczyciel był teraz podejrzanym, a zaufanie, które zbudował ze swoimi uczniami i ich rodzinami, leżało w strzępach. Tragiczne wydarzenia tamtej nocy ujawniły ciemną stronę Johna Kelly'ego, taką, która została ukryta pod fasadą uprzejmości i mentoringu. Śmierć Esmeraldy była druzgocącym ciosem dla wszystkich, którzy ją znali, a wraz z rozwojem śledztwa prawdziwa natura jej związku z Johnem Kelly Martinezem stała się kluczowym elementem zrozumienia tragedii, która odebrała jej życie. Wieczorem 12 lutego 2023 to, co miało być relaksującą wycieczką na lazurową plażę, przybrało tragiczny obrót. W miarę upływu nocy Esmeralda zaczęła odczuwać silny dyskomfort. Początkowo jej przyjaciele i John Kelly, który zorganizował podróż, zakładali, że to drobny problem, który minie. Jednak szybko stało się jasne, że stan Esmeraldy był znacznie poważniejszy. Esmeralda zaczęła mocno krwawić, alarmujący rozwój, który powinien był skłonić do natychmiastowej pomocy lekarskiej. Zamiast tego grupa zrobiła kilka przystanków, ale żaden z nich nie polegał na zabraniu Esmeraldy do szpitala. W pewnym momencie John Kelly i drugi mężczyzna z nimi zasugerowali, że powinni wrócić do domu, wierząc, że odpoczynek pomoże Esmeraldzie wyzdrowieć. Byli poważnie w błędzie. Pomimo pogarszającego się stanu Esmeralda nie została zabrana na izbę przyjęć. Noc ciągnęła się dalej, a jej sytuacja stała się tragiczna. Zanim grupa podrzuciła ją do domu, była w stanie krytycznym. Matka Esmeraldy odkryła ją następnego ranka, bez życia, w scenie niewyobrażalnego horroru. Łóżko było przesiąknięte krwią, a ciało Esmeraldy leżało w kałuży krwi w łazience, co było tragicznym świadectwem wydarzeń, które się rozwinęły. Szokujące odkrycie śmierci Esmeraldy skłoniło do natychmiastowego śledztwa. Na miejsce zdarzenia wezwano policję i szybko stało się jasne, że nie jest to zwykły, nagły wypadek medyczny. Okoliczności związane z jej śmiercią były podejrzane, a zespół śledczy zaczął układać ostatnie godziny jej życia. Przeprowadzono sekcję zwłok w celu ustalenia dokładnej przyczyny śmierci Esmeraldy. Odkrycia były bolesne i wskazywały na ciężki przypadek krwawienia wewnętrznego. Raport koronera wskazywał, że Esmeralda doznała ogromnego krwotoku, który nie został wyleczony na czas. To objawienie wywołało kilka krytycznych pytań dotyczących wydarzeń prowadzących do jej śmierci, zwłaszcza decyzji podjętych przez tych, którzy byli z nią tej nocy. Gdy śledczy zagłębiali się głębiej, przeprowadzili wywiady ze wszystkimi, którzy byli tego wieczoru na plaży. Historie były spójne w wielu szczegółach, ale ujawniły również kluczowe niespójności.
Dochodzenie szybko zwróciło się ku Johnowi Kelly Martinezowi, biorąc pod uwagę jego bliski związek z Esmeraldą i jego rolę w organizacji wycieczki. Przeglądanie zapisów telefonicznych i wiadomości dostarczyło dalszych informacji. Teksty i rozmowy między Johnem Kelly i Esmeraldą sugerowały bardziej złożony i prawdopodobnie niepokojący związek niż wcześniej rozumiano. Niektóre wiadomości wskazywały, że Esmeralda kilkakrotnie wyrażała dyskomfort i strach w obecności Johna Kelly'ego. Te dowody zaczęły malować niepokojący obraz. Przyjaciele i rodzina Esmeraldy udzielili obszernych wywiadów. Opisali ją jako żywą, wesołą, młodą dziewczynę, która miała przed sobą obiecującą przyszłość. Jej nagła śmierć pozostawiła ich zdruzgotanych i zdesperowanych w poszukiwaniu odpowiedzi. W miarę postępu śledztwa światło reflektorów na Johna Kelly'ego nasiliło się. Jego działania w noc śmierci Esmeraldy znalazły się pod ścisłą kontrolą, zwłaszcza jego brak poszukiwania pomocy medycznej pomimo wyraźnych oznak jej niepokoju. Władze nadal gromadziły dowody, budując sprawę, która ostatecznie doprowadziłaby do sprawiedliwości dla Esmeraldy. Społeczność, początkowo zszokowana tragedią, zebrała się na poparcie swojej rodziny, domagając się odpowiedzi i odpowiedzialności. Ustalenia dochodzenia odegrają kluczową rolę w zrozumieniu pełnego zakresu tego, co się wydarzyło i zapewnieniu, że osoby odpowiedzialne poniosą konsekwencje swoich działań. Śmierć Esmeraldy była tragicznym przypomnieniem kruchości życia oraz znaczenia czujności i troski, zwłaszcza gdy ktoś jest w niebezpieczeństwie. Dochodzenie w sprawie jej śmierci podkreśliło potrzebę szybkich i zdecydowanych działań w nagłych wypadkach medycznych oraz kluczową rolę zaufania i odpowiedzialności w relacjach między dorosłymi a młodymi ludźmi. Tragiczna śmierć Esmeraldy Riches Martinez wywołała fale uderzeniowe w zwartej społeczności La Altagracia. Wiadomość o jej przedwczesnym odejściu szybko się rozeszła, a okoliczności związane z jej śmiercią stały się siedliskiem spekulacji i plotek. Ludzie desperacko szukali odpowiedzi i wyjaśnień, a przy braku oficjalnych oświadczeń pojawiło się wiele teorii. Wielu w społeczności spekulowało na temat przyczyny nagłej śmierci Esmeraldy. Początkowe pogłoski wahały się od ciężkiego zawału serca po spożycie tabletek aborcyjnych. Niektórzy uważali, że śmierć Esmeraldy mogła być wynikiem nieudanej procedury medycznej, podczas gdy inni podejrzewali nieczystą grę z powodu podejrzanego zachowania obecnych z nią tej nocy. Społeczność była pełna szeptów i domysłów, każdy bardziej sensacyjny niż poprzedni.
Gdy wyszło na jaw więcej szczegółów, skupiono się na działaniach Johna Kelly Ego Martineza i jego kuzyna, który był z Esmeraldą podczas jej ostatnich godzin. Oburzenie społeczności wzrosło, gdy stało się oczywiste, że nie podjęto krytycznych kroków, aby uratować jej życie. Ludzie domagali się sprawiedliwości dla Esmeraldy i pojawiły się wezwania do dokładnego śledztwa, aby odkryć prawdę i pociągnąć odpowiedzialnych do odpowiedzialności. Śledztwo w sprawie śmierci Esmeraldy nadal się rozwijało, a władze skrupulatnie poskładały wydarzenia tej pamiętnej nocy. Gdy zagłębiali się głębiej, zaczął pojawiać się wyraźniejszy obraz. Okazało się, że John Kelly Martinez i jego kuzyn podjęli kilka prób ukrycia swojego udziału w tragedii. Obejmowało to pospieszną sprzedaż czarnej Hondy Accord, która była używana podczas wycieczki na plażę, w pozornym wysiłku zniszczenia kluczowych dowodów. Śledczy odkryli, że sprzedaż samochodu nie była jedyną próbą utrudniania wymiaru sprawiedliwości. Wywiady ze świadkami oraz badanie bilingów telefonicznych i wiadomości wskazywały na skoordynowany wysiłek ukrycia prawdziwej natury tego, co się wydarzyło. Stało się oczywiste, że John Kelly i jego kuzyn dołożyli wszelkich starań, aby ukryć swoje zaniedbanie i wydarzenia prowadzące do śmierci Esmeraldy. Władze szybko oskarżyły Johna Kelly, Ego Martineza i jego kuzyna o zabójstwo i utrudnianie wymiaru sprawiedliwości, odzwierciedlając powagę ich działań i żądanie odpowiedzialności społeczności. Postępowanie sądowe było uważnie obserwowane, oferując ukojenie zdewastowanej rodzinie Esmeraldy. Sprawa uwypukliła konsekwencje zaniedbania i próby uniknięcia odpowiedzialności. Podczas procesu społeczność skupiała się na sali sądowej, gdzie ujawniono szczegóły tragicznego końca Esmeraldy. Postępowanie było bolesnym, ale koniecznym krokiem w kierunku sprawiedliwości, podkreślając potrzebę lepszych zabezpieczeń w sprawach dotyczących osób znajdujących się w trudnej sytuacji. Ostatecznie proces przyniósł zamknięcie rodzinie i społeczności Esmeraldy. John Kelly Martinez otrzymał wyrok 20 lat więzienia, podczas gdy jego kuzyn otrzymał wyrok warunkowy, odzwierciedlający ich różne stopnie winy. Ten tragiczny incydent podkreśla znaczenie czujności i odpowiedzialności w ochronie tych, którzy nie mogą się chronić. Zastanawiając się nad tą bolesną tragedią, wspólnie dążymy do przyszłości, w której takie przypadki będą zapobiegane poprzez rygorystyczny nadzór, edukację i niezłomne zaangażowanie w ochronę najsłabszych z nas. Niech historia Esmeraldy posłuży jako katalizator zmian, zapewniając, że jej dziedzictwo to odporność, sprawiedliwość i trwałe poszukiwanie bezpieczniejszego, bardziej współczującego społeczeństwa.